W dniu dzisiejszym uczestniczyliśmy w uroczystym akcie wręczenia nominacji na stanowisko drugiego wicewojewody dla pana Aleksandra Sochy. To niewątpliwie wzmocnienie kadry zarządzającej naszym urzędem. Dochodzi do nas osoba o wysokich kompetencjach, o bardzo dużym doświadczeniu, przede wszystkim właśnie w administrowaniu. Wprawdzie administrowaniu uczelnią wyższą, ale no, trzeba mieć świadomość, że to bardzo duża uczelnia, że to bardzo duży zakres obowiązków, że to także wiele, wiele inwestycji, które się na uczelni dokonały. Myślę zatem, że dojście do nas pana drugiego wicewojewody, pana Aleksandra Sochy, wzmocni zarządzanie urzędem. Zakres obowiązków, który przydzieliłem panu wojewodzie Sosze, no, jakby został dokonany w uzgodnieniu zarówno z panem wojewodą Sadowskim, jak i z panem wojewodą Sochą i dotyka takich obszarów, które bądź wynikają z dotychczasowej pracy pana Aleksandra Sochy, bądź wynikają z jego zainteresowań i także wiedzy i kompetencji, które posiada. To obszary służby zdrowia, czyli nadzór nad działaniem Wydziału Zdrowia, nad działaniem Wydziału Infrastruktury w zakresie rolnictwa i ochrony środowiska, to także nadzór nad tymi inspekcjami administracji zespolonej, które w tym obszarze działają, a więc inspekcją farmaceutyczną, inspekcją ochrony środowiska, inspekcją ochrony roślin i nasiennictwa, czy inspekcją jakości handlowej artykułów rolno-spożywczych. Jestem przekonany, że te działania, które podejmie pan Aleksander Socha, przyczynią się do jakby jeszcze lepszej jakości pracy całego naszego urzędu.